Podczas Gamescomu Blizzard ujawnił kolejny, 11. już, Boże, jak ten czas leci, dodatek do WoWa, czyli Midnight. Jest to drugi z trzech dodatków World Soul Sagi. Premiera Midnight nastąpi przed lub najpóźniej do końca września 2026 i tak jak powiedziałem, jest to drugi z trzech dodatków takich fabularnych, nazwijmy to. Zobaczymy tam mnóstwo oczywiście nowych rzeczy, jak również odświeżone klasyczne lokacje, takie jak Eversong Woods, Zul'Aman i wiele, wiele innych. Oprócz tego dostaniemy dwie nowe krainy, Harandar i Voidstorm, dostaniemy nową Allied rasę, Haranir, Demon Hunter dostanie nową specjalizację, czyli Devourer, nie wiem, czy to będzie jakiś support, czy DPS, czy co, nie wiem. Dostaniemy też domki. Domki w końcu. WoW będzie miał swoje osiedla. Będziecie mogli bawić się w deweloperów. O paręnaście lat za późno, ale nareszcie. Oprócz tego dostaniemy 8 lochów i 3 rajdy na premierę. Sześciobosowy, dwubosowy i jednobosowy. Coś jak Onyxia. Oprócz tego dostaniemy nowy Battleground typu Alterac Valley, czyli 40 versus 40. Rebel Wolves, czyli twórcy Blood of Dawnwalker, dzielą się coraz większymi i coraz bardziej obszernymi materiałami promocyjnymi dotyczącymi swojej gry. No nic dziwnego, w końcu premiera zbliża się wielkimi krokami. Dużo ludzi nazywa tą grę Wiedźmin z wampirami. Games Radar przeprowadził wywiad z Patrykiem Fijałkowskim, czyli projektantem zadań w Rebel Wolves. Stwierdził on, że gra intencjonalnie jest mniejsza, ma mniejszy otwarty świat, nie jest to gra na 400 godzin, czyli coś powiedzmy a la Wiedźmin 3, bo dla nich liczy się nie ilość, czy w tym przypadku obszerność, czy wielkość gry, a jakość. Fijałkowski wyjaśnił, że w porównaniu z innymi dużymi otwartymi światami to niewiele, ale właśnie dzięki temu mogliśmy zaszaleć z faktyczną zawartością. Postawiliśmy na jakość, a nie ilość i to pozwoliło nam utrzymać projekt w ryzach. Powiem tak, premiera na razie jest nieokreślona, wiemy tylko, że będzie to 2026 rok. Po gameplayach na razie, i to są wersje alfa i beta, nie wygląda to jakoś super wybitnie, wygląda to tylko i wyłącznie dobrze, ale pamiętajcie, że podkreśliłem, że to są wersje alfa i beta, to co widzieliśmy, także na pewno będzie tylko i wyłącznie lepiej. Wampiry w świecie Wiedźmina, w cudzysłowie oczywiście, to może się udać. Zapowiada się kolejna dobra polska gra. No właśnie, jeżeli chodzi o Gamescom, to tegoroczna edycja z 2025 oczywiście, no chyba że oglądacie w 2026, było największą w historii. Zgodnie z oficjalnymi danymi organizatorów, tegoroczny Gamescom przebił wszystkie dotychczasowe granice i rekordy. Teraz widzicie na ekranie taką prowizoryczną tabelę, która pokazuje Wam zestawienie tego, jak wyglądał 2024 i 2025 rok. No i jak widzicie, naprawdę jest znacząca różnica. Kilka statystyk jest dziwnych, jak na przykład całość ekspozycji, która zajęła w zeszłym roku 230 tysięcy metrów kwadratowych, a w tym roku, żeby ją pobić, dodali 3000 metrów kwadratowych. No pewnie dlatego, żeby pomieścić więcej ludzi, no ale wiecie, jakaś taka dziwna jest ta statystyka. No i to pokazuje, że Gamescom, tak mi się przynajmniej wydaje, jest teraz numerem 1, jeżeli chodzi o gamerskie konwenty, zjazdy, pokazy i tak dalej. Nie ma nic większego. Tak przynajmniej wynika z tych cyferek. Za parę miesięcy Sylwester, no i wszyscy będziemy grali w Tomb Raidera.
Pytamy się mieszkańców Gliwic, gdzie spędzą Sylwestra w tym roku. Jak pan spędzi Sylwestra?
Będę grał w grę.
A w jaką?
Tomb Raider.
No i wygląda na to, że możemy zagrać w nowego Tomb Raidera, to znaczy w odświeżonego Tomb Raidera. Najnowsze wpisy na starym Twitterze wywołały dosyć wielką falę spekulacji, szczególnie po tym, jak Aspyr Media sukcesywnie wydawało kolejne remastery Tomb Raidera od 1 aż do 6, które trafiły na rynek na początku 2025 roku. No i wiele osób, wielu graczy zastanawia się, czy to jest jakaś zapowiedź kolejnego remastera. Ostatnie posty odnoszą się do Tomb Raider Underworld, które pokazują nam, jak zmieniała się Lara Croft. No i w 2010 tego nie wiedziałem, ale Lara Croft dostała taką nagrodę za najbardziej złożoną, czy za postać z gry, która ma najwięcej detali, najwięcej szczegółów. Moim zdaniem bardzo fajna ciekawostka, możecie się podzielić taką ciekawostką, jak macie jakichś tam znajomych gamerów, będziecie grali w Tomb Raidera w Sylwestra przy piwku, no to powiecie im, że w 2010 coś takiego wygrała Lara Croft. Dodatkowo powiem Wam, że Underworld i Tomb Raider Anniversary to dwie jedyne klasyczne gry, czy dwie odsłony, które nie doczekały się odświeżonej wersji na współczesne konsole. Tak więc wiecie, no być może już czas. No dajcie mi znać, czy graliście w remastery poprzednich, a jeżeli nie, no to wiadomo, link w opisie, najtańsze gry w internecie, a my lecimy z kolejnym newsem. Według twórców Clair Obscur Expedition 33 to tylko początek wielkiej franczyzy. Twórcy zapowiedzieli całą serię gier Clair Obscur.
Reżyser gry i CEO Sandfall Entertainment oficjalnie potwierdził, że Clair Obscur Expedition 33 jest pierwszym rozdziałem większego uniwersum. Szef studia wyjaśnił, że Clair Obscur to jest nazwa, powiedzmy, uniwersum, a Expedition 33 to tylko pierwsza gra z całej masy różnych dodatków. No i dodatkowo powiedzieli, że patrzą na Final Fantasy, co może sugerować, że będą robili antologię. To znaczy, że Clair Obscur będzie miało ten sam tytuł, ale będzie każda kolejna gra, czy każdy kolejny dodatek będzie miał nowych bohaterów, nową fabułę, nowy świat i wszystko będzie jakby oderwane od poprzednich części, ale będzie na tyle wspólne, że będzie można to nazwać jednym wielkim uniwersum. Powiem tak, nie grałem w Expedition 33, łapka w górę na pewno zachęci mnie do kupna i spróbowania, ale według wielu jest to naprawdę mocny kandydat na grę roku 2025. Zgadzacie się? Kolejna informacja ucieszy fanów Capcomu, a szczególnie Resident Evil Requiem, ponieważ gra wyciśnie siódme soki, siódme poty, siódme... Gra wyciśnie wszystko z PlayStation 5 Pro. Będzie używała całej mocy obliczeniowej. Japońska firma będzie miała naprawdę bardzo mocno zajęty 2026, bo oprócz wspomnianego Requiem mają jeszcze Pragmatę, Monster Hunter Stories 3, Onimuszę nowego, tak więc 2026 zapowiada się pod znakiem Capcomu. No więc Digital Foundry powiedziało, że Requiem i Pragmata wykorzystają 100% potencjału PlayStation 5 Pro. Gracze mogą liczyć na stałe, pełne 60 klatek na sekundę, pełne wsparcie ray tracingu, co oczywiście przełoży się na znakomite oświetlenie, a to z kolei przełoży się na jeszcze bardziej filmową atmosferę grozy i horroru. Powiem tak, gry typu Resident Evil właśnie powinny stawiać na klimat, czyli właśnie ray tracing, jakieś odbicia, okluzje i tego typu smaczki, bo to znacząco pogłębia immersję. A właśnie o to chodzi w tego typu grach. No po prostu zobaczymy już w lutym. No chyba że będziemy mieli jakieś obsuwy, ale mam nadzieję, że nie. Teraz taki szybki news, ponieważ Dragon Age The Veilguard można zgarnąć za darmo. To znaczy trzeba kupić jakiś tam produkt, który i tak byście kupili, a grę dostaniecie w prezencie. No i fani mają z tego niezłą bekę, ponieważ woleliby nie dostać nic, a niektórzy nawet piszą, że woleliby zapłacić więcej, żeby tylko nie dostać Veilguarda. Czyli gry, która miała postawić BioWare z powrotem na nogi, wiecie, tchnąć życie w BioWare, a wyszło... Wszyscy wiemy jak, no po prostu wszyscy się śmieją z Veilguard.
Kolejny news. Pierwszy Spider-Man od Insomniac Games na PC-ty dostał tryb multiplayer. Nieoficjalny, ale co najważniejsze, ten tryb działa. Fani stworzyli mod, który nazywa się The Great Web. Jest to multiplayer, tak jak powiedziałem na wstępie. No i tak, wiemy, że Insomniac miał plany, aby stworzyć wersję multiplayer, czy jakąś nową grę ze świata Spidermana multiplayer, czy miał to być dodatek, czy jakiś tryb, nie wiadomo. W każdym razie mieli takie plany, no ale porzucili. No więc fani zakasali rękawy i stworzyli mod multiplayer. Dostępny jest tylko za paywallem, za Patronite'em twórców, no ale można już znaleźć na YouTubie gameplaye i powiem wam, że wygląda to zarąbiście i właśnie od tego Insomniac powinien zacząć. Od gry zamiast Spidermana 2 czy Milesa Moralesa zrobić Spidermana 1 i multiplayera. Dopiero później Milesa Moralesa i wiele, wiele dodatków do multiplayer. Dopiero później Spidermana 2 i wiele dodatków do Spidermana 2, w sensie multiplayer. No wiecie, to po pierwsze dla nich to byłoby kolejne źródło dochodów, które potencjalnie sfinansowałoby kolejne gry. No ale nie, stwierdzili, że nie, że bez sensu. Właśnie, właśnie głupio stwierdzili, ale to tylko moje zdanie. Jakie jest twoje? Daj mi znać tam, gdzie zwykle. Beta moda, który nazywa się The Great Web, została opublikowana 25 sierpnia. No i możemy mieć tutaj wspólną zabawę w trybie swobodnej eksploracji, no i dostępnych jest kilka wyzwań. Pamiętajcie, że oglądając te różne klipy możecie napotkać na mnóstwo błędów, bo to jest dopiero beta, więc no te są, wiadomo, nawet powiem wam pożądane, bo wtedy twórcy będą mogli je naprawić. W sieci roi się od pozytywnych komentarzy, no i wszystko zapowiada się naprawdę na bardzo udany mod. Powiem tak, jak będzie wersja dostępna jakaś już taka 1.0, nie beta, to chętnie spróbuję. No a w tak zwanym międzyczasie, jeżeli nie masz co robić, a uwielbiasz Spidermana, no to Instant Gaming, najtańsze gry w necie, z kodem Halfish, pomagasz rozwijać się kanałowi. Na razie.